Na rzecz zwierząt.
Krótka dygresja. Chodzi za panem wciąż ta wypowiedź z Radia Z o tych psach na łańcuchach? Bo wie pan, jaką, jakie wzbudziła emocje.
Ale wie pan, ale wie pan, jak, jak
Co pan miał na myśli tak naprawdę?
Znaczy ja mogę
rozmawialiśmy, jak
Z,
pytanie jeszcze tylko.
rozmawialiśmy, jak rozmawialiśmy razem, to nawet na to nie zwróciliśmy uwagi, bo wydawało nam się normalne.
za chwilkę.
Nieszczęście polega na tym, że dwa dni temu został pochowany czterdziestosześcioletni człowiek z Puław, znany mi osobiście. Nawet był na ognisku naszym w, kilka tygodni temu w Kozłówce, a został pochowany dlatego, że zagryzły go psy, które nie były na uwięzi. I naprawdę raz jeszcze powtórzę, jeśli jadę rowerem przez wieś i widzę psa, który biega wolno wzdłuż płotu, to się autentycznie go boję, bo większość gospodarstw rolnych na wsi nie jest ogrodzona szczelnie i zawsze się zdarzy dziura, przez którą ten pies wybiegnie. I jest poważnym zagrożeniem dla człowieka. Dla mnie, dla innego człowieka, dla dziecka wracającego ze szkoły. I dlatego wolę psa na uwięzi, nawet jeśli by to nie był łańcuch, ale na uwięzi, a nie biegającego luźno. I nie, nie wycofam się z tego, bo każdy normalny człowiek myślący wie, że nie chce być gryziony po kostkach i kolanach. Pan redaktor chciałby być gryziony po kolanach?
Nie.
No, bardzo dziękuję.
Pan Krzysztof Bosak.
Ja <clears throat> tylko...
Chyba żeby to był mój piesek sympatyczny, na, na to bym mu pozwolił.
I też głosowałem przeciwko tej ustawie. No nie, ale wie pan, ja, ale to jedno zdanie, Krzysztof, jedno
Ja tylko jedno... jedno...
Ale pieska nie mam.
zdanie. Ja miałem psa przez piętnaście lat, trzymałem go w kojcu, nie na łańcuchu.
Mhm.
W nocy był wypuszczany oczywiście na ogród. Mam duży ogród, dziesięcioarowy, ogrodzony. Ale w konkretnych sytuacjach, kiedy zdarzają się w, w życiu zwie, zwierząt również określone cykle, tego psa nie można było utrzymać, on rozgryzał siatkę. Naprawdę było wielkim stresem dla mnie, jak zobaczyłem, że psa nie na łańcuchu, natychmiast szukaliśmy go, bo wiemy, że chociaż wiemy, że nie gryzł, to może wystraszyć dziecko jadące na rowerze, może wystraszyć, nie wiem, kierowcę samochodu, może doprowadzić do nieszczęścia. Naprawdę myślenie o zwierzętach tylko w kategoriach tych, że one mają prawa, jest błędne. My mamy obowiązki, żeby te zwierzęta trzymać w taki sposób, żeby nie zagrażały drugiemu człowiekowi. A przykład z tej rasuli pod Zieloną Górą jest na tyle drastyczny, że każdy powinien to zrozumieć. No.
Krzysztof Bosak. Ma pan jakieś pytanie do pana marsza- pana ministra?
Tak, tak, chciałem wrócić jeszcze do tego wątku, bo rzeczywiście przerywałem panu profesorowi, ale nie chodziło o przery- przerywanie, powiedziałem profesorowi, profesorowi, bo chcę do pańskiej wiedzy prawnej nawiązać, żeby to wydobyć potwierdzenie lub zaprzeczenie z pańskiej strony, że wykreślenie jakiegoś zdania z uzasadnienia ustawy po pierwsze nie zmienia treści aktu prawnego, tak.
A ja się nie gniewam, żeby było jasne.
nad którym się głosuje, bo akt prawny jest określony w przepisach, a uzasadnienie służy tylko wyjaśnieniu, po co te przepisy.
Prawda. Tak jest.
Natomiast wykreślenie czegoś z uzasadnienia może powodować, i moim zdaniem w tym wypadku powodowało, ukrycie intencji tych, którzy zgłaszają dane przepisy.
Ale dokładnie to mówię.
Więc uważam, że wykreślenie tego zdania w żaden sposób nie oczyszcza sumień posłów PiSu, którzy to poparli. Co więcej, wskazuje na kolaborację ukrytą z przeciwnikami.
No nie. I tu się sprzeciwiam tego rodzaju tezom bardzo twardym, zbyt twardym.
Ale tylko ocena prawna, czy zgadza się?
Rozmowy, rozmowy, ale, Co do oceny prawnej jest zupełnie jasne. Uzasadnienie nie ma żadnej mocy prawnej i żadnego... Może służyć do interpretacji przepisów niejasnych ewentualnie, jako intencje, intencje niewierzące, oczywiście, że tak.
Nie wiążące dla sądu zupełnie.
Natomiast to, że to zdanie zostało wykreślone, nie jest przypadkiem. Ja to przecież sam stwierdziłem, powołałem się na to zdanie. Nie jest przypadkiem, dlatego że ci, którzy mi kierowały jednak pobudki ideologiczne, a nie tylko wrażliwość wobec zwierząt, co ja szanuję, yy, chcieli ukryć swoje właściwe intencje. Dlatego głosowałem również przeciwko tej ustawie. Jestem przekonany, że rozmowy przed nami są jeszcze długie.
Bardzo czekamy wszyscy na te rozmowy, czekają też obrońcy zwierząt na to, co zrobi pan prezydent Nawrocki, czy zawetuje, czy posłucha pana, czy nie.
Znaczy ja protestuję przeciwko nazywaniu zwolenników zniszczenia w Polsce hodowli obrońcami zwierząt. Ci ludzie literalnie chcą, żeby populacje zwierząt hodowlanych zniknęły. Żeby je wyzerować.
A nade wszystko, a nade wszystko, a nade wszystko, szanowni państwo, to, że, to, że
Nie, in, inten-, myślę, że nie in, intencje wszystkich obrońców wcale nie muszą być takie jak pańskie.
oczywiście, że tak, ale no właśnie, ta, no, no,
Bo myślę, że często to jest tak naprawdę, naprawdę taka empatia wobec y, zwierząt.
nie wrzucajmy, to oczywiście, że tak, no i dlatego ja tą empatię rozumiem,
Tylko że
Mhm.
tylko
przyjmowanie siatki językowej proponowanej przez przeciwników prowadzi do uznania ich argumentów. Ja uważam, że obrońcą zwierząt ma prawo nazywać się ten, kto zwierzętom pomaga, kto proponuje doskonalenie sposobu pomagania zwierzętom, rozwoju ich populacji. A jeżeli ktoś chce prowadzić do zniszczenia w Polsce sztuki hodowania zwierząt i istnienia hodowli zwierząt, to ten człowiek jest przeciwnikiem zwierząt hodowlanych, dodajmy.
Przemysław Czarnek, ostatnie zdanie w tej sprawie.
na poziomie ogólności zgadzam się znów, natomiast raz jeszcze powtarzam, doceniam wrażliwość wobec zwierząt, empatię ogromną, która nieraz prowadzi do, w moim przekonaniu, błędnych, przyjęcia błędnych rozwiązań w celu obrony tych zwierząt.
To przeciwnicy zwierząt hodowlanych.
Tu na pewno nie bronimy zwierząt zakazem hodowli norek, zwłaszcza że z kolei ci, którzy mają zupełnie inne intencje, daleko posunięte, zakorzenione w tym neomarksizmie czy postmarksizmie, naprawdę są bardzo złe. A jeszcze jedna rzecz. Otóż to, że zakażemy ewentualnie hodowli norek w Polsce, wcale nie oznacza, że one będą hodowane w Niemczech, w Portugalii, w Hiszpanii, w innych państwach, których z tego się będzie czerpał zyski, a nasi dostawcy choćby tych odpadków z przetwórstwa drobiu nie będą mieli gdzie ich sprzedać i to wszystko będzie w naszą gospodarkę uderzało.
To teraz panowie, drodzy panowie, to porozmawiamy teraz o empatii wzajemnej Jarosława Kaczyńskiego i Sławomira Mentzena. Ja tylko zacytuję.
Czy naprawdę musimy?
<laughs> Po to was tutaj ściągnąłem. <laughs> Proszę państwa, dobrze, zaraz przejdziemy do kolejnych tematów, ale, ale y, musimy
Ja myślę, że są, są ciekawsze tematy, panie redaktorze. Tyle się dzieje na arenie międzynarodowej.
Trudny moment dla Krzysztofa Bosaka.
ten moment, ten, musi, ten moment musi nadejść.
Nie, dlaczego?
Z Jarosławem Kaczyńskim, mówi Sławomir Mentzen, dogadywać się nie zamierzam, bo to nie jest człowiek, który dotrzymuje umów i z którym warto rozmawiać.
Z kolei Jarosław Kaczyński ripostuje, że obecność pana Mentzena w polityce jest jednak pewnym nieporozumieniem, a jeżeli ktoś cierpi na jakieś niedostatki, to powinien najpierw się doprowadzić do dobrego stanu, a później dopiero przejść do polityki. To jest ostatnia z ostatnich tygodni wymiana uprzejmości liderów na temat paktu senackiego. I moje pytanie brzmi, skąd się to bierze? Dlaczego obaj liderzy używają tak ostrej retoryki? Kto, ma za-, kto zaczyna?
A kto, kogo pan wskaże?
Krzysztof Bosak.
Dlatego, że media się tym bardzo interesują. Moim zdaniem media i dla, dla mediów zajmowanie się wypowiedziami liderów nawzajem na swój temat, szczególnie na temat swoich charakterów, cech osobowościowych, jakichś prognoz, jest łatwe. To jest znacznie łatwiejsze niż analizowanie tekstów ustaw i rozróżnianie, co jest w uzasadnieniu, co w tekście prawa i co ma wpływ jaki. W związku z czym to są po prostu bardzo medialne wypowiedzi. My jako politycy jesteśmy często podsycani wręcz przez dziennikarzy, żeby coś powiedzieć, coś troszeczkę ostrzej. Um, i, i po prostu to się samo niesie. I
A to nie jest tak, że y, politycy wzajemnie się prowokują? No bo reakcja...
no oczywiście, że tak jest. Oczywiście, że tak jest. Natomiast jeżeli na przykład mielibyśmy taki stan, że w debacie medialnej premiowane byłyby wypowiedzi przede wszystkim powiedzmy merytoryczne, to politycy by się ścigali na te merytoryczne wypowiedzi. Proszę zwrócić uwagę, że w Polsce w prasie i w mediach ostatni ranking merytoryczny posłów przestał być publikowany parę lat temu. Był jeden z tygodników, tygodnik Polityka, który publikował ranking polityków, posłów, którzy w Sejmie pracują. Ten ranking już nie jest publikowany.
Panie marszałku, to pewno y, w części ma pan rację, ale przecież żaden z dziennikarzy nie powiedział panu y, posłowi Mentzenowi, panie pośle, niech pan powie o Jarosławie Kaczyńskim, że to jest polityczny gangster.
To coś pokazuje.
Dlaczego pan Mentzen powiedział o panu Kaczyńskim, że to jest polityczny gangster?
I, i, i nie w tym jest problem jeszcze.
Myślę, że dlatego, że ma właśnie taką opinię i uważa za stosowne podzielić się tą opinią ze swoimi sympatykami, z naszymi wyborcami.
A pan się z nią zgadza, czy nie? Pan się z nią zgadza?
Ja uważam, że to jest problem z wypowiedziami metaforycznymi. To znaczy, to jest wypowiedź metaforyczna i ona... Sens tej wypowiedzi jest taki, że Jarosław Kaczyński uprawia politykę bardzo twardo i w wielu sytuacjach nieetycznie. Ja uważam, że sens tej wypowiedzi jest zasadniczo zgodny z prawdą. Natomiast to skojarzenie z warstwą kryminalną życia społecznego kogoś, kto jest liderem partii cieszącej się zaufaniem pewnej części społeczeństwa, jest czymś kontrowersyjnym.